Hej, siemanko, z tej strony Danji. Dzisiaj kupuję karnet zadymiarski w Stumble. Ja mam do tego Stumble Guys w Brawl Starsie, gdzie muszę zabić jednego przeciwnika. Jest po prostu już dwudziesta pierwsza, nie jestem zmęczony. Nie, także ja wam pokażę gameplay, jak zabiję tego jednego i po tej rundzie się ogólnie słyszymy, nie? Także
Time to show the kids how it's done.
kupuję karnet. Nigdy tego nie robiłem przez sklep, więc zrobię screena na miniaturkę. Czy na pewno chcesz kupić karnet? Robię to. Czyli tak się to robi, okej. Najpierw odbiorę jakieś monety, klejnoty i w ogóle spray. Także wywaliło mi, sorry. Wywaliło mi nagranie. Gdzieś tu skończyłem odbierać.
Jak komuś się będzie chciało, to może zrobić edita z, z, z odblokowywania moich wszystkich postaci karnetówek. Dobra, podbieram skina do Poco. Desperado Poco. Jakaś emotka od razu gwarantowana.
Time to show the kids how it's done.
Mamy go. Sam. Odznaka, odznaka. Odznaka, odznaka. Odznaka, odznaka. Od razu mogę mu ładować. Napisz od razu w komentarzu, jak myślisz, na jakim poziom mocy będę mógł ulepszyć sama na samym końcu filmu. A, właśnie, to jest jeszcze opening karnetu poprzedniego. Bo to przecież znika. To nice. Ale tam mam mega dużo skrzynek. pięćset punktów mocy. Teraz mogę tamte wcześniejsze, wcześniejsze dawać do Guza chyba. To był Guz. No to był Guz. Jeszcze do Gaza mogę dawać, bo ja tam mam mało punktów mocy do niego. Tu też możemy gadżet do niego wydropić. Ale chciałbym, żebyśmy mogli oczywiście Star Power. Bo do Sama raczej będziemy mogli Star Power już dropić. Mogę mu władować jeszcze jedne. I teraz do Guza.
Dobra, robimy opening pinpaka. Pierwszy pinpak. Spike, dobra. I jeszcze tutaj pakiet odznak. Tik. Cezar sam. Du, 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 du. Super fajny skin. Dobra, widzimy się, jak zakładam emotki.
You should be more careful. You got bested by a child.
Sleepy time. All right, Jabbers, let's do it. Put up your dukes. Too many kids throwing in the towel. This one's proper not in your face.
Dobra, odbiorę. Bo mam jeszcze za starcie solo. Mm, dobra. Dobra, ósmy poziom mocy, to mogę go wymaksować w sumie. Bo za openingu większe szanse na ten. Na Star Power właśnie jakieś będą. Jeszcze trochę, dobra. A skuzę jeszcze mogę doładować. Oby było jeszcze troszkę. Nie ma. Dobra, czyli wszystkie pinpaki, czyli zostały same skrzynki. Poprzedni sezon. Tyle zostało, więc otwieramy. Megabox. Piątka. Tylko megaboxa zostawiam na koniec. Także po prostu to otwieram. No i obstawcie w komentarzu, ile będzie gadżety i Star Powerów od razu. Kolejny. O, dobra, do sama. Jeszcze do gaza, jeszcze do gaza. Także już jest dwa. Jeszcze sześćdziesiąt skrzynek i megabox.
Dobra, ja nie patrzę, czy jest coś. Po prostu robię o. No i spoko. Zasłoniłem sobie liczbę, czy jest świecąca, czy nie. Dobra, i tak przeskipuję do... O, no i nice. Proszę. Uda się. Wszystkie nowości testujemy na następnych odcinkach, nie? Więc... Wszystkie te nowości będziemy testowali na następnych odcinkach. Dobra, teraz już patrzę. I z tego co wiem, to nie będzie zadymiarza nowego. Będzie tylko ten taki, wiecie, z karnetu, nie? A ten z karnetu to jest słaby zadymiarz. Bo mi zawsze chodzi, jak mówię o zadymiarzu, to chodzi mi o zadymiarza, wiecie, że na przykład jakiś legendarny, nie wiem. Chociaż nie, chyba coś słyszę, że będzie legenda. Ale nie wiem. Się o uszy obiłem, że jakaś legenda ma być nowa niedługo. Ale nie wiem, czy to prawda, naprawdę nie wiem. A nie chciałbym was okłamać. O Jezu, dobrze, że nie sześćdziesiąt dziewięć. Dobra. Do Gusa. Do Sama. Dobra, ja już szczerze się pogubiłem w tym, ile jest gadżetów Star Powerów odblokowanych.
O, i możecie obstawić, bo wy nie widzicie, ile mam obecnie monet. Możecie obli- po, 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 po obstawić, ile mam monet. I jeśli się nie pomy- pomylicie mniej więcej o dwa tysiące, tysiąc pięćset, między od dwu-, dwóch tysięcy do zera między się pomylicie jakoś tak, to wam przypnę serducho do komentarza, jeśli dobrze policzycie wszystkie gadżety i Star Power. Dobra, wielkie odliczanie, dziesięć skrzynek. Teraz już tak zwolnię. osiem skrzynek do końca. siedem skrzynek do końca. siedemdziesiąt cztery. Oczywiście właduję tu. Zawsze lubię robić openingi, zawsze mam z tego satysfakcję. Już jak patrzę na te postacie, nie od... Zaczynałem grać w Brawl Starsa, nie wiem, tam dwa lata temu, jak nie miałem postaci wszystkich, to zawsze otwieram skrzynkę i to takie wow, może tym razem coś nowego, nie? I takie wow, ja tak zawsze powoli patrzę, jaki zadymiarz, mówię wszystko, nie? Podjarany jestem tymi openingami, nie? A nie. No, bo jeszcze mam ten karnet. sześćdziesiąt dziewięć skrzynek do odebrania z tego karnetu mamy. Także odbieramy to w następnych tych, tylko jeszcze się upewnię, że wszystkie rzeczy podbierane, bo później już tego zmienić nie mogę. Będę musiał czekać dwa sezony aż ten, bo nie chciałbym się otwierać tych skrzynek wszystkich, nie? jedenaście nowych nowości, więc no. Nara.